Siemanko, w końcu nadszedł tak długo wyczekiwany przez nas moment, czyli majóweczka. W tym roku możemy łowić od trzydziestego kwietnia, tak więc cztery dni zamierzamy spędzić na wodzie i maksymalnie je wykorzystać. Na pewno będzie ciekawie, przyjeżdżają chłopaki ze Szczecina. Mam nadzieję, że każdy złowi chociaż po jednej rybie, żeby symbolicznie rozpocząć sezon. A jak dopisze szczęście, to może trafi się coś fajnego. Majówka to jedna wielka niewiadoma, tak więc wszystko może się zdarzyć. Zapraszam do oglądania i trzymajcie kciuki. Dobra, pierwsze rzuty. Co, zielsko? No to bardzo dobrze stoimy. Jestem tak źle nastawiony, że ja dawno nie byłem tak na rybach źle nastawiony, ale to będzie do pierwszego brania pewnie. Trochę teraz tą góreczkę omijamy, ja będę musiał znowu pokombinować, żeby się poprzestawiać trochę, bo, bo nie płyniemy środkiem, tylko właśnie spadem. Ja od razu podpłynę, wiesz, żebyśmy nie tracili czasu, bo już teraz jesteśmy za górką.
Nie wiadomo, ile wody tu mamy.
Tu mamy mniej więcej cztery metry i wchodzimy teraz na dwa.
O.
Ty, nawet fajny szczupak będzie. O ile nie spadnie. Dobra, jest już?
A nie, gruba ryba jest.
Ty, fajny będzie. Albo taki silny. Ja tu mam delikatny przypon, ja go nie mogę na chama.
Ładna ryba jest. Co tu się chodzi?
On jest może za bok zaczepiony jakoś.
Jest, ładny.
O! <laughs> Ja pierdzielę, jest coś.
Kurde, no taka miejscowa, ty.
Ale dobra, ja waypointa stawiam.
Trzeba drift.
A co, z siedem dych będzie miał? Nie.
Będzie miał chyba więcej.
Tak?
Mhm.
No jest pierwsza rybka majówki. Zobaczcie, co stało się z przynętą. Ten był ewidentnie na żerowaniu. Nieduży, ale jak na pierwszą rybę majówki to naprawdę spoko. Odczepiamy i uwalniamy. siedemdziesiąt jeden centymetrów. Nie no, to fajnie, siedem dyszek na początek, jako pierwsza ryba to naprawdę, naprawdę nie ma co narzekać. Byłem pewien, że szans nie ma na rybę dzisiaj, nie? Naprawdę już tak byłem zniechęcony.
Nie no, złowimy diabeł.
Jest.
Wziąłem. Mały?
Mały chyba, no.
No nie taki mały, ty są.
Są tu, no, trafiliśmy w końcu. No ale to zbrojeczka moja działa.
Ty, ale ten...
Jest następny. Ten troszeczkę mniejszy, z sześćdziesiąt. O. I super. Dobra, uciekaj.
Kurde, nie gadaj.
Także to nie był przypadek tamta ryba. Ale kurczę, że na tą miejscówkę się zachciało zapłynąć. Ty, a ty, dotarło to już do ciebie, że właśnie płyniemy do najważniejszego człowieka ze Szczecina? Ja nie mogę jeszcze w to uwierzyć.
Boję się, że mi zwieje.
<laughs> Ty, no poszedł jak...
Widziałeś jaki ogień?
O, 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 turbulencje jakieś.
Bieg wyskoczył.
Nie no, ładnie idzie, kurde. Jest jakiś mazurski harpagan, poszedł od razu w krzaki. Ale na luzie takie fajnie uderzył.
Ty, to szczupak?
Tak. Jest, no i dobrze.
Kur...
Jeden zaliczony.
Darek! Darek! Grubo jest!
Prawie metr. No <laughs> wiem, tak mi się wydawało, że tutaj będą stały. Czekaj. Ale wysoko wyszedł, co? Akurat nie na karpia, tylko na świniobija wyszedł.
Bardzo wysoko. Tak, to nie ten.
Jak to dziabno.
No. Bo to tak mniej więcej w tym samym miejscu.
Ale zobacz, kurwa, to samo miejsce i tylko że płynęliśmy i tam to tak było. To jest...
No dokładnie, tak. Jeszcze te dwa tygodnie trzeba poczekać, nie? No teraz ten jeden szczupaczek, co kolega wyjął, to normalnie ikra z niego leciała, nie? No. Tak, dokładnie. Trzeba, trzeba. Tak. <laughs> No na pewno. <laughs> Dzięki wzajemnie. Co, przestawimy się kawałek, co?
O, ładna ryba.
O, o panie.
osiemdziesiąt?
Może, może mieć.
Gdzie panie tu? Dasz mi go tu?
Tak, o, ale delikatnie zaczepiony jest. Panie, jedno podejście.
Podejrzewam.
<laughs> Jest. <laughs> Ale ty śmiesznie w ogóle, w jakim...
Wyszedł ci z tego, widziałem go kątem oka.
Wiesz, ale widziałeś, co ja zrobiłem? Ja ci opowiadałem coś i zatrzymałem wędkę w miejscu i to powolutku sobie opadało, wiesz?
Ale są. My na każdym napłynięciu, na każdym mamy jakieś rybki.
No, cały czas coś się dzieje.
No nie są to kolosy.
Nie są, no i... I pewnie nie będą, ale... Ty, on w wodzie to się... To malutki szczupaczek, co? On w wodzie się wydawał dużo większy.
No powiem ci, ale fajnie ten. Chociaż fajnie wziął, ja go kątem oka, kątem oka go widziałem, jak fajnie wyskoczył.
Ale fajnie wyszedł w ogóle, nie? Naprawdę się wydawał dużo większy w wodzie. Jak odpływa. O to chodziło. Ale kur...
Chłopak. Metr, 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 metr.
O! O Jezu, piękna ryba. O, ale...
Ale branie!
O, jak blisko łódeczki, to ja tutaj...
Panie, będzie jedna szansa, bo on jest mało słabo zapięty.
Dobra.
Osiem dyszek?
Nie wiem, to jest tu jest brudna woda, to nie widzę. Ale akcja.
Ja mam... Wiesz, że już tu przysypiałem?
<laughs>
Uuu, uuu, T M G.
Tak? No człowieku, to to majówka to jedna przynęta tylko.
<laughs> O Jezu, kurde, ale siły ile on ma.
Ale fajnie, ty.
Czemu?
Powiem ci, panie, że jest...
osiemdziesiąt dwa centy ma.
Że jest fajna rybka.
Czekaj, ja sobie tylko tu oddalę, bo jest przybliżony. O. Pięknie, panie, gratulacje. Jak na razie najładniejsza ryba majówki, a to dopiero pierwszy maj, tak?
Dzięki bardzo.
Fajnie, tu się naprawdę nie spodziewałem, żeby, że coś ciekawego się wydarzy.
Ale fajnie. osiemdziesiąt cztery, nie?
Tak.
Fajny, żywa taka gruba rybka.
Szkoda, że ostatnia dzisiaj.
Może nie. Dobra.
No i pięknie. To co? Teraz metrówka by się przydała.
Przydałoby się powtórzyć zeszły rok. Po części już mamy go powtórzonego. osiemdziesiąt z delikatnym plusem uważam, że też jest fajny wynik. Jak na drugi dzień orania. Ale myślę, że no, myślę, że życiówki to nie pobije. Ale no, miło jest na sześćdziesiąt.
Zawsze jest szansa. Wtedy też mówiłeś, że nie pobijesz, nie?
Tak jest.
To już drugi maj. Niestety pewne sprawy się trochę pokomplikowały i Dawida dzisiaj nie będzie, za to będzie Darek i Mariusz na mojej łódce. Właśnie po nich płynę, bo u nich stała się niestety bardzo nieprzyjemna rzecz. Ale może nie wnikajmy w szczegóły, po prostu nie mają dzisiaj jak wypłynąć na wodę swoim pontonem, dlatego pływamy sobie we trzech. Ale mam nadzieję, że za to rybki dopiszą i nam to wszystko wynagrodzą. Codziennie jest inna pogoda, codziennie wiatr wieje z innego kierunku. Wczoraj było akurat spokojnie, przedwczoraj była bardzo duża fala. No dziś też ma trochę dmuchać, wiatr znowu zmienił kierunek, tak więc naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Mam nadzieję, że to pozytywnie wpłynie na żerowanie szczupaków. Nie przedłużam, lecę po nich i zaczynamy łowienie.
Jest. Jest.
Jest?
No ładna ryba. Dawaj, kamerę włącz.
Co ty gadasz?
No, jest.
No i pięknie. Czekaj, podbierak rozkładać?
No.
Jak cię przewodnik w dobre miejsce zaprowadzi, to widzisz. Ja mam cały czas włączony. No ładny.
Nie, nic się nie będzie pisał.
Ale chapnął pięknie, co? Chciałeś rybę, masz rybę.
Dobrze.
No i pięknie, siedemdziesiąt centymetrów. Zadowolony?
Proszę. Trzymaj telefon. Zobacz, czy zrobiłem zdjęcie w ogóle jakie. <laughs>
Nie.
Malutki.
No jedno.
Czyli jednak... Ale śmiesznie idzie.
No jedno.
Ale malutki, naprawdę, wyjątkowo mały. Ty, on trochę głębiej mi wziął. To nie jest sam kancik, tylko takie trochę... Trochę dalej rzuciłem.
Jakąś głodną ty.
<laughs> No.
Nie no panie. No konia robię.
Nie, to nie ryba. Ty, ryba!
No tak patrzyłem na tej.
<laughs> O kurde.
Ja tak patrzyłem na...
Dziwnie, ale kurde, no. Tak jakbym zielsko ciągnął, ale tak trochę na bok chodził.
No, no nie walczy. Teraz się obudził.
Jak nie walczy teraz?
No teraz się obudził.
Teraz się odpali. Wariat. O kurde, jak my takie będziemy łowić ryby, to... Ale brania to w ogóle nie poczułem.
No właśnie, tak biorą. Dzisiaj.
Ale kuń. Ładny, nie? <laughs>
Będzie. Kiedyś to było.
No i jest już trzeci maj, czyli ostatni dzień majówki. Dziś wyszło tak, że pływam sam. Darek z Mariuszem pływają oddzielnie na pontonie. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Pogoda naprawdę piękna w porównaniu do wczorajszego dnia. No zobaczymy, czy to będzie pozytywnie wpływało na ryby. Te zmiany pogody raczej nic dobrego nie wróżą. Ale trzeba być dobrej myśli. Płynę do chłopaków i zaczynamy łowienie.
Kurwa, by go nie było tu.
No.
Darek mówi, że pachnie wegetariańskim szczupakiem.
<laughs> Wy do której macie czas?
Trzynasta, nie? Nie, ja to bym został, nie? Tak wiesz, do, do szesnastej, siedemnastej. Ale on musi, wiesz, wracać.
Nie, no tak.
Jak wyjedziemy, to się odpala.
<laughs>
Jak wy żeście pojechali, to kurwa dwie się zaczęły brać.
Patrz, jaka mamucha! Jaka krowa!
No taka dziewięćdziesiąt metr. To widzisz, one tutaj stoją, nie? No i tak sobie skaczemy po miejscówkach. Teraz się akurat rozdzieliliśmy, chłopaki popłynęli w zatokę. Tam jest cieplejsza woda i większa szansa na złowienie szczupaka, ale moim zdaniem tam raczej ciężko o dużą rybę. Słuchajcie, no ryby są, są brania. Widzieliśmy bardzo fajną rybę. Myślę, że na pewno dziewięćdziesiąt centymetrów. Było to dziwne, bo wypłynęła przy łódce dosyć spokojnie, tak jakby no nie wyglądało to na atak jakiejś drobnicy, tylko tak spokojnie jakby chciała się pokazać i podnieść nam tylko ciśnienie. Darek miał bardzo fajne branie, prawdopodobnie też była to fajna ryba. Tak więc no jest potencjał. Może po prostu trzeba wyczekać godzinę. W którymś momencie te ryby się powinny odpalić. Malutki, malutki, ale jest. Ale branie fajne. Na T M G od G M C. Ty, ale zobacz, godzina się robi ta i może naprawdę one zaczną brać. No, Dareczku, teraz ty zostałeś.
Tak, Mariola ma, ma ma tak.
<laughs>
Dobra, to.
Strzałeczka.
Dzięki.
Za wielkie ryby.
Także są niewytarte jeszcze, no i to jest wina tego. W Szczecinie też mówią, że jest lipa.
Każdy jakąś rybę złowi. No, nie było na pusto.
Każdy chyba złowił.
No ja, godzinę przed wyjazdem.
<laughs>
Ale jest.
Jeszcze jest trochę za wcześnie, te ryby są niewytarte. Wydaje mi się, że jeszcze dwa tygodnie ładnej, ciepłej pogody i wtedy fajnie się powinny odpalić już te szczupaki. Na razie to takie dłubanie, pojedyncze szczuki, niechętne brania. Jest. Mały. Nie będzie wymiaru. <laughs> Chyba sam się nie wyczepi. No, chciałem wymiarową rybę, ta wymiaru raczej nie ma. Ale i tak miło, że zdecydował się dziabnąć. <laughs> Poszedł jak rakieta.